Obszaru gospodarczego i zabezpieczenia środków finansowych na jego realizację.
26 sierpnia odbyła się powakacyjna sesja Rady Miejskiej w Policach. W swoim sprawozdaniu burmistrz Polic Władysław Diakun wspomniał m.in.
Zaufaniem o jej uhonorowanie na stanowisku burmistrza Polic.
o nowo wybudowanym bloku mieszkalnym przy ulicy Bankowej.
W pierwszej kolejności dowiedziałem się z mediów. W związku z tym, aby uniknąć niepotrzebnych napięć, zaproponowałem panu Mirowskiemu urlop do czasu wyborów, ale odmówił.
Do zasiedlenia będzie 30 mieszkań. Zostaną zaproponowane najemcom lokali komunalnych w gminie Police, którzy mają wystarczająco wysokie dochody w ramach zamiany.
Podjąłem więc decyzję o jego odwołaniu z 3 miesiące.
W ten sposób gmina odzyska mieszkania tańsze z przeznaczeniem dla rodzin o najniższych dochodach.
W tym roku w szkołach podstawowych gminy Police naukę rozpocznie rekordowa liczba pierwszoklasistów.
W połowie września gmina umożliwi zainteresowanym obejrzenie nowych mieszkań.
Będzie ich aż 580 po 180.
Burmistrz wspomniał także o trwających pracach nad budżetem obywatelskim planowanym na rok 2016.
W części prac związanych z remontem szkół w okresie wakacyjnym przeprowadziliśmy przed żłobkiem miejskim.
Jeszcze w październiku tego roku mają ruszyć konsultacje społeczne w tej sprawie. Mówił także o planach uhonorowania policzanina kajakarza Aleksandra Dobę tytułem honorowego obywatela gminy Police.
Remonty dachu w przedszkolu publicznym nr 10 i w przedszkolu. Jak co roku gmina Police. Obecnie analizujemy tę koncepcję pod względem prawnym. Jeśli nie będzie przeszkód, zwrócę się do pana Doby z prośbą o wyrażenie zgody na nadanie tego tytułu, a gdy uzyskam odpowiedź pozytywną, wystąpię w tej sprawie do Wysokiej Rady o podjęcie stosownej uchwały.
Podczas sierpniowych obrad radni podjęli także kilka uchwał, m.in.
2014 roku w sprawie zmian wieloletniej finansowej 2014-2024.
przyjęli zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy Police na lata 2014-2024, a także zmiany w budżecie na rok bieżący.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem takiej uchwały, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk.
Podjęli także uchwałę w sprawie kontynuacji w 2014 roku programu profilaktyki szczepień ochronnych przeciwko grypie dla mieszkańców gminy Police po 65 roku życia.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych jest przeciwny? Nie widzę. Czy ktoś z Państwa radnych wstrzymał się od głosu? Również nie stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie.
Kwalifikuje się do tego programu w gminie Police około 4000 osób. Koszt jednej szczepionki to jest około 30 zł. Planujemy, że zostanie zaszczepionych około 1000 osób, w związku z czym jest zabezpieczona kwota 30 tysięcy złotych na ten cel.
Dziękuję, panie naczelniku.
Kolejna sesja Rady Miejskiej odbędzie się 30 września 2014 roku.
Bardzo proszę, czy są pytania do tego projektu uchwały?
Teksty uchwał w Biuletynie Informacji Publicznej na stronie internetowej gminy Police lub w biurze Rady Miejskiej.
Nie widzę, wobec tego przeczytam projekt zdjęcia. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem takiej uchwały, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk.
27 sierpnia w Urzędzie Miejskim w Policach odbyło się doroczne spotkanie burmistrza Polic Władysława Diakuna z dyrektorami szkół, przedszkoli i żłobka miejskiego oraz nowo mianowanymi nauczycielami.
Jest to okazja do mówienia o tym, jak są szkoły przygotowane do nowego roku szkolnego, co udało nam się zrobić oraz na co chcemy szczególną uwagę zwrócić w nowym roku szkolnym. Takie priorytety gminne.
To jest także okazja do tego, żeby w sposób uroczysty wręczyć dyrektorom akty powołań na kolejne kadencje.
W tym roku burmistrz wręczył 5 takich powołań. Otrzymały je Renata Maruszewska, dyrektor SP3, Ewa Rudnik, dyrektor SP8, Magdalena Ziętek-Świderska, dyrektor przedszkola nr 6, Lidia Wojnicz, dyrektor przedszkola nr 8 oraz Agnieszka Frajtak, dyrektor szkoły podstawowej w Tanowie. W tym roku grono pedagogiczne gminy Police wzbogaciło się o 11 nowych nauczycieli mianowanych. Podczas spotkania złożyli uroczyste ślubowanie.
Publicznego numer 10 w Policach.
Naczelnik Wydziału Oświaty, Kultury i Sportu Witold Stefański poinformował o remontach i inwestycjach w poszczególnych placówkach w okresie wakacji. Podkreślił, że w tym roku gmina przeznaczyła na ten cel wyjątkowo dużą kwotę 3 miliony złotych. Dzięki temu m.in. Szkoła Podstawowa nr 3 wzbogaciła się o nową świetlicę. W tym roku największe zmiany w liczbie uczniów dotyczą klas pierwszych szkół podstawowych. Edukację rozpoczęło o prawie 200 dzieci więcej niż przed rokiem, natomiast znacznie zmniejszyła się liczba dzieci w szkolnych oddziałach przedszkolnych. To efekt obowiązku szkolnego, jakim od tego roku zostały objęte dzieci sześcioletnie urodzone w pierwszym półroczu 2008 roku. Na zakończenie spotkania burmistrz Polic dźwiękiem dzwonka, jak co roku, symbolicznie zainaugurował nowy rok szkolny w gminie Police. Inauguracja nowego roku szkolnego 2014-2015 w Szkole Podstawowej nr 3 imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Policach w tym roku miała wyjątkowy charakter. Została połączona z oddaniem do użytku nowej świetlicy.
Wydział Techniczno-Inwestycyjny Urzędu Miejskiego w Policach z naczelnikiem panem Krzysztofem Kuśnierzem i specjalistami prowadzącymi inwestycje na terenie szkoły, paniami Elżbietą Karaśkiewicz i Iwoną Zdanowicz, zakończył z powodzeniem inwestycję budowę świetlicy szkolnej, której koszt wyniósł około 600 tysięcy złotych.
W szkole brakowało miejsca na zajęcia w małych grupach. Teraz to się zmieni. Szkoła jest dobrze przygotowana na przyjęcie uczniów i jest bezpieczna, także dla tych najmłodszych.
Nie ma tu żadnych wzniesień, nie ma też dużych schodów i mogą po terenie płaskim chodzić, to jest bardzo bezpieczne dla nich i dla nauki, również bardzo bezpieczne dla nauczycieli, bowiem małe dzieci to potrzebują takich dosyć sprawnych urządzeń, aby również mogli przemieszczać poprzez różne tu obiekty z klasy do klasy.
W szkole podstawowej nr 3 uczy się ogółem 457 uczniów.
Syn się bardzo cieszy, że spotka znowu kolegów, ale chciałby jeszcze troszkę wakacji, prawda?
Część oficjalną uroczystości zakończył występ utalentowanych uczniów z tej szkoły, którzy należą do zespołu tańca ludowego Policzanie. Rok szkolny rozpoczęli także gimnazjaliści. W tym roku w gminie Police jest ich około 900. W gimnazjum nr 3 w Policach pierwszy dzwonek zabrzmiał dla 202 uczniów.
Rok szkolny 2014-2015 oficjalnie rozpoczęty. Powodzenia!
W czasie wakacji gimnazjum nr 3 w Policach było organizatorem letniego wypoczynku dla dzieci i młodzieży z Ukrainy i Białorusi. W czasie tej wizyty została podpisana deklaracja współpracy ze szkołą w Nowym Rozdole, partnerskim mieście Polic. W gimnazjum nr 3 wzorem lat ubiegłych ruszyły trzy klasy pierwsze o profilach sportowym, ogólnoartystycznym i technicznym.
Po bardzo dobrym naborze z mocnymi trzecimi, drugimi i pierwszymi klasami mam nadzieję, że uda nam się w tym roku osiągnąć sukcesy.
Uczniom i nauczycielom życzymy samych sukcesów w nowym roku szkolnym. Każdego roku na jeden dzień przy końcu wakacji Jasienica zamienia się w średniowieczne miasteczko. To jedyna okazja, by spotkać na ulicy na przykład historyczny dwór przechadzający się ulicami w obstawie wojowników. Tegoroczny korowód tym razem zboczył z trasy. Orszak udał się na cmentarz, gdzie uroczyście odsłonięto tablicę upamiętniającą niemieckiego poetę Ludwika Gisenbrechta i innych zmarłych niemieckich jasieniczan. Hołd ich pamięci oddali obecni mieszkańcy z burmistrzem Władysławem Diakunem i przewodniczącym Rady Miejskiej w Policach Witoldem Królem na czele, a także goście z Niemiec Heide Klisie i Ginter Schmidt, którzy przed wojną mieszkali na terenie gminy Police.
No już, no. Langsam, langsam. Halo. Jo, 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 jo. Patrzcie, godzinę i minutę. O.
Główna część imprezy odbyła się tradycyjnie na polanie przy Klasztornej. W tym miejscu wyobraźnia pozwoliła na prawdziwy przeskok w czasie. Średniowieczną atmosferę budowały stoiska pełne rękodzieła z tworzyw naturalnych, a także potraw przygotowywanych w tradycyjny sposób. Były też historyczne tańce i śpiew przy dźwiękach muzyki dawnej. Rozbrzmiewały również odgłosy walk rycerskich.
O tym, że atakują, nie chcą ryzykować niepotrzebnej utraty punktu.
Zobaczcie Państwo, odważnie uderza do tronu, ale każde ułamek sekundy nieuwagi, chwilowe odsłonięcie się skutkuje już trafieniem.
Wieść o lokalnej imprezie dotarła już poza granice gminy. Dowodem na to są wygrane w konkursach główne nagrody, często zdobywają je przyjezdni. Wieki średnie, pełne mistycznej wiary i legend, budzą dużo zainteresowanie. Jarmark Augustiański, który w tym roku odbył się po raz ósmy, jest na to dobrym dowodem. Zgodnie z decyzją Zarząd Dróg i Transportu Miejskiego w Szczecinie, który układa rozkład jazdy komunikacji miejskiej, od 1 września obowiązują zmiany w funkcjonowaniu autobusów na trasie Police-Szczecin. Najważniejszą z nich jest likwidacja linii pośpiesznej F. W jej miejsce weszła linia pośpieszna A, która w dni robocze w godzinach szczytu obejmuje trasę Osiedle Bukowe, Plac Rodła, Police Osiedle Chemik co 24 minuty. 1 września przywrócono zimowy rozkład linii 102, 103 i 106 oraz reaktywowane zostały autobusy linii 109 i 110. Zmianie uległy także rozkłady jazdy autobusów linii 107. Nowe rozkłady jazdy znajdują się na tabliczkach przy przystankach oraz na stronie internetowej ZDITM.